Rak wygląda słodko, wrażliwie i milusio, ale nie daj się zwieść. Jego serduszko jest złote, ale pamięć do krzywd diamentowa. Oto 5 rzeczy, których rak nigdy ci nie wybaczy. 1. Zranienia go na serio. Nie mów nic, czego nie możesz cofnąć. Rak pamięta każde słowo, ton, pauzę i minę z kłótni. Nawet jeśli wybaczy, nigdy nie zapomni. Mówi, nic się nie stało, a myśli, nigdy tego nie zapomnę. 2. Obojętności. Ignorancja dla raka to największa forma przemocy. Jeśli pokażesz, że mało ci zależy. Koniec, emocjonalne drzwi są zamknięte na łańcuch. Rak potrzebuje czuć, że ktoś go chce, widzi i docenia. 3. Wyśmiewania jego emocji. Powiesz, znowu przesadzasz? Rak właśnie aktywował tryb wycofania i żalu na 3 miesiące. Nie znosi, gdy ktoś bagatelizuje to, co czuje. On to przeżywa naprawdę, całym sobą. 4. Zdrady i nielojalności. Rak daje miłość jak cały serial, wielowymiarową. Ale jak go zdradzisz? Kończy się sezon, budżet, scenariusz i twoja rola. On nie krzyczy. On po prostu zamyka rozdział i serce. 5. Zimnego traktowania. Nie bądź chłodny. Nie bądź zdystansowany. Nie udawaj robota. Rak od razu odejdzie, bo dla niego brak ciepła to brak sensu. On kocha ciepło, bliskość i troskę. Zimna energia to najgorsza zdrada jego natury. Rak nie wybaczy zdrady, obojętności i śmieszkowania z jego uczuć. Kocha głęboko i tak samo głęboko rani. A kiedy zamyka drzwi, to nie wraca po klucze.